Bądź w tu i teraz. Oddychaj. Jeśli nie macie w teraz, to przywołaj się. Po prostu bądź. Oddychaj. Oddychaj spokojnie, miarowo. Niech Twoja świadomość zejdzie do serca. Poczuj wibrację w tej przestrzeni. Poczuj energię, która przepływa przez Ciebie. Zobacz światło, jakim jesteś. I wyraź wdzięczność za to, kim jesteś. Podziękuj za dzisiejszy dzień, za wschód słońca, który być może dostrzegłaś, dostrzegłeś ze swojej sypialni, za smak życia o poranku, za kolejną szansę na przeżycie dnia w pełni miłości, za nieograniczone możliwości, za gotowość na spotkanie ze sobą prawdziwym, za spotkanie z drugim człowiekiem, za relacje, które są obrazem naszych przekonań o innych. Podziękuj za rodzinę, za przynależność do niej, za przodków i dary od nich. Dzięki nim jestem tu i teraz. Dziękuję za życie. Wyraź wdzięczność za słońce, pokłoń się i weź wszystko to, na co sobie pozwalasz, by wziąć. Bierzesz, bo zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Pokłoń się księżycowi, który właśnie ustąpił słońcu. Z połączenia nocy i dnia weź uznanie dla połączenia kobiecości z męskością. Niech zamanifestuje się to, co najpiękniejsze. Najpiękniejsze w kobiecości i w męskości. Najpiękniejsze razem. Jesteś energią, światłem, miłością. Poczuj to.
Oddychaj spokojnie. Oddychaj świadomie. Zostaw za sobą to, co niepotrzebne. Zostaw myśli o innych. Zobacz, jak zmienia się Twoja rzeczywistość, jak zostawiasz negatywne przekonania. Zauważ, jak wtedy świat staje się piękny i wszystko, co najlepsze, wraca do Ciebie. Zacznij dzień z taką myślą. Co dajesz, to dostajesz. Oddaj się temu z największą miłością i świadomością swojego istnienia. Zobacz te magiczne momenty mocy. Dzieje się magia. Poczuj, co podpowiada Twoje ciało w dniu dzisiejszym. Zobacz, jak energia utula ciało i przyjemnie nim kołysze. W Twoim tempie, w Twoim rytmie. Magicznie w swojej codzienności. Daj się ponieść temu dzisiejszemu porankowi. Weź co najpiękniejsze i zacznij żyć najlepiej, jak się da w tym dniu. Otwierasz się na obfitość dzisiejszych wydarzeń. Jesteś w stanie zdziałać cuda każdego dnia. Dziękuję za ten rozpoczynający się dzień moich możliwości.